Cześć kochani, dzień dobry. Nie pytajcie mnie, dlaczego wybrałem to miejsce, sam się dziwię, ale jesteśmy w przepięknym miejscu wśród natury. No i to pewnie będzie jedno z ważniejszych nagrań. Kiedy ponad osiem lat temu zaczynałem nagrywać mój program, tak naprawdę zacząłem go nagrywać, bo chciałem wypełnić to, czego myślałem, że we mnie nie ma. Nie ma we mnie wyjątkowości, myślałem, że nie ma we mnie radości, że jestem nieidealny. I jak mówi Ewelina Stępnicka, szedłem po miłość, a nie z miłości. Ja, kiedy byłem mały, byłem przekonany, że będę w stanie czuć się po prostu dobrze, kiedy będę znany, kiedy będę miał pieniądze, kiedy będę umięśniony, kiedy będę podróżował i kiedy będę wiódł nieprawdopodobne życie. Wydawało mi się tak, ponieważ oglądając różnego rodzaju reklamy, wywiady, programy z osobami publicznymi, byłem przekonany, że oni są szczęśliwi. Więc dla tego małego chłopca taka myśl, że skoro oni są szczęśliwi i już nie cierpią, bo tego nie było widać w obrazku, a ja cierpię jako ten mały chłopiec, to muszę być w miejscu, w którym oni są. No i zaczęła się niesamowita walka. Trwała ona wiele lat. Robiłem rzeczy, które liczyłem, że mnie wypełnią, wyciszą, doprowadzą do miejsca, w którym ja po prostu będę szczęśliwy. I nie ukrywam, że z takich pobudek zrobiłem swój program. Program, który przez ponad osiem lat był nieprawdopodobną przygodą, który pozwolił mi poznać przepiękne osoby, przeżyć niesamowite historie. I to naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo ważny czas w moim życiu. Natomiast z każdym kolejnym gościem i z każdym kolejnym sukcesem zauważałem, że te braki, które wydawało mi się, że w sobie mam, są wypełniane jedynie na chwilę. Był sukces, była nagroda i czułem się przez chwilę dobrze. Ale kiedy to cichło, to ja znowu wracałem do tego samopoczucia zagubionego chłopca. Więc chciałem coraz więcej i to było jak uzależnienie. Chciałem coraz więcej nagród, chciałem coraz więcej sławy, chciałem coraz więcej pieniędzy. I ja tu nie miałem złych intencji. Koncepcją było to, że ja się po prostu chciałem czuć dobrze. W związku z tym trzy lata temu wymyśliłem projekt wizualizacji Level Up.
Bo chciałem więcej, bo ja po prostu chciałem się czuć dobrze. I przy tym projekcie zarzucano mi, że ja śmiem twierdzić, że jestem tak dobry, że mam możliwość bycia u niej w programie. A to jest zupełnie coś odwrotnego. Ja czułem się tak słaby i tak niewartościowy, że liczyłem, że jakimś cudem mnie do siebie zaprosi i wreszcie poczuję się, że jestem wartościowy, że jestem po prostu człowiekiem, a nie kimś wybrakowanym. I ta sytuacja po raz kolejny odwróciła moje życie, bo to znacie z ósmego, z odcinka na ósmą urodziny programu. Przeżyłem to bardzo emocjonalnie, to co trwało bardzo długo, to co się wydarzyło. I tak jak wtedy płakałem i jeszcze bardziej byłem zagubiony, bo dokładnie te media, które mi pozwalały przez chwilę ukoić zagubienie, tak doprowadziły mnie, a tak naprawdę sam siebie doprowadziłem do miejsca, w którym musiałem spojrzeć prawdzie w oczy. I wtedy program przeszedł niesamowitą metamorfozę, zacząłem zwalniać, zacząłem zapraszać innych gości. Przestałem wreszcie walczyć z tą pustką, a chciałem ją zrozumieć. Przestałem uciekać na zewnątrz, a chciałem wejść do wewnątrz, odnaleźć siebie. I tak przez trzy lata gościłem bardzo dużo nadal przepięknych osób, które mówiły o, o tym, jak nauczyć się instrukcji obsługi własnej osoby, jak zrozumieć siebie, kim jesteśmy i czego tak naprawdę potrzebujemy w życiu. I na początku tego roku tak naprawdę dostałem najlepszą ze wszystkich nagród, jakie dostawałem przez ten cały czas realizowania mojego programu, ponad trzystu pięćdziesięciu odcinków, bo dostałem przepiękną nagrodę. Zacząłem widzieć, kim tak naprawdę jestem, jakie są we mnie wartości, kiedy zgasną światła, kiedy nie ma make-upu, kiedy nie ma mnie wystylizowanego na sesji zdjęciowej. I to była najpiękniejsza dla mnie nagroda, bo to po prostu było przepiękne spotkanie. I to zdarzenie tak bardzo na mnie wpłynęło, że zacząłem doświadczać kolejnych etapów, jeżeli tak mogę powiedzieć, odkrywania siebie, które są dla mnie czymś najpiękniejszym. I to coś, czego zacząłem doświadczać, nie dzięki wyjazdom, nie dzięki ludziom, nie dzięki sławie, nie dzięki pochwałom w komentarzach, było czymś tak przepięknym, czymś tak magicznym, tak jasnym, tak klarownym, tak szlachetnym, że uwierzcie mi, że chciałbym zabrać tam tak dużo ludzi, jak to jest tylko możliwe. Chciałbym zabrać ludzi w przestrzeń, w której mogą poznać siebie. Oczywiście mam świadomość tego, że każdy z gości, którzy gościli w kawalerce, bardzo wpłynęli na to, na tę drogę, na to, gdzie teraz jestem. Dlatego też W tym byciu sobą poczułem, że to koniec, że czas na kolejny etap w moim życiu, że czas zakończyć mój program. Program, który był całym moim życiem, czasami aż za bardzo był moim życiem. Mogliście zauważyć ostatnio coraz rzadziej emitowane odcinki, różnego rodzaju ruchy, które tak naprawdę dla mnie były tym, żeby może jednak przekonać się do dalszego nagrywania programu. Ale ja już przestałem czuć to w takiej formie, w jakiej to było. Ja już nie chcę mącić wody. Chciałbym pokazać Wam miłość, chciałbym pokazać Wam światło, że nie potrzebujecie być piękni, idealni. Mam na myśli piękni w kanonie, jaki panuje w wielu miejscach. Że nie musicie mieć pięknych ubrań i najnowszego telefonu, że nie musicie mieć pięknych domów i dużo podróżować, że ten tak ograny slogan, że wszystko jest w nas, jest jak najbardziej prawdziwy, że to jest w nas i my się do niego musimy tylko dostroić, wyciszyć, żeby to usłyszeć, albo odpowiednio patrzeć, żeby to światło zobaczyć. I tak, to jest koniec. Przygotowałem dla Was trzy odcinki na zakończenie. Trzy odcinki, które będą mówiły o tym, w której sferze chcę się teraz poruszać. I bardzo chciałem podziękować wszystkim, którzy oglądali mój program. Wszystkim tym, którzy komentowali, którzy dostali po tym programie jakąś nadzieję, którzy poczuli się lepiej. Chciałem podziękować tym wszystkim, którzy zmuszali mnie do refleksji, pisząc negatywne komentarze. Chciałem też bardzo podziękować wszystkim agentom, którzy byli po drodze, agencjom, które ze mną współpracowały i pomagały mi prowadzić cały ten projekt, projekt Kawalerki, oraz wszystkim sponsorom, którzy się pojawiali przy programie. I nie krępujcie się dawać łapek do góry teraz, ponieważ to, że się z wami żegnam i chcielibyście dać łapkę do góry, bo niektórym może się to nie podobać, to chciałbym, żebyście pozwolili mi tak mentalnie wkroczyć w nowy etap mojego życia, który bardzo silnie już ze mną rezonuje. I chcę iść dalej, chcę się dalej rozwijać i chcę zakończyć kawalerkę w taki piękny sposób, właśnie trochę poza nią, w naturze, ze słońcem. I każdy kolejny odcinek też będzie nagrany w przestrzeniach otwartych. Mam nadzieję, że będziecie tymi odcinkami zachwyceni, bo to będą przepiękne i bardzo wartościowe dla mnie materiały. Przygotowałem warsztaty online, które nie uczą niczego.
One nie nakładają na Was kolejnego narzędzia, które musicie stosować, żeby się lepiej poczuć. Nie musicie wstawać lewą nogą, brać zimnych prysznicy, czy jeść to albo nie tego, albo nie to, czy mieszać wodę w lewą stronę, a nie w prawą. Nie musicie nie, nie robić nie wiadomo co. To są warsztaty, które pomagają naprowadzić Was na nas samych, na Was samych, wyciszyć się, dlatego będzie tam dużo, dużo wyciszania oraz rozmów i Waszych pytań, i moich odpowiedzi. Na tyle, na ile potrafię, bo ja nadal się uczę. Jeżeli ktoś z Was pomyśli, że ja chodzę wiecznie uśmiechnięty, to chcę, żebyście wiedzieli, że tak nie jest. Nauczyła mnie tego Ewelina Stępnicka, żeby nie krępować się mówić o tym, że my, osoby, które też uczą się rozwo- uczą rozwoju, my też mamy gorsze dni. Naprawdę mamy i one są bardzo bolesne, bo życie to góra i dół. Bardzo Wam dziękuję. To naprawdę była przepiękna przygoda. Nieprawdopodobna. Ona mi otworzyła tak oczy. A co najważniejsze, to ta najtrudniejsza chwila otworzyła mi serce. I uwierzcie mi, że to jest przepiękny stan i życzę Wam wszystkim, jeżeli ktoś by chciał tam dojść, aby nigdy nie zwątpił, bo to jest bardzo blisko. Bo my naprawdę, jak powiedziała Olga Szwajgier, bez względu na to, co kryje się dla Was pod pojęciem Bóg, pamiętajcie, że już jesteśmy wyjątkowi, bo Bóg dziadostwa nie tworzy. Bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam pięknego rozkwitania. Może do zobaczenia na warsztatach online. Więcej na ich temat możecie, możecie przeczytać poniżej. Ściskam Was mocno i do zobaczenia.